Przyglądamy się teraz programowi tego samochodu. To jest program do edycji programów ściągniętych z samochodu WinOLS i to jest nasz Outlander. E, oczywiście mamy tutaj dostęp do parametrów e, podziału mocy pomiędzy osiami, możemy decydować o sile regeneracji, możemy ją zwiększać, zmniejszać. Te czerwone lub czasami zielone zmiany to właśnie jest coś, co nanieśliśmy, a, a kolor szary to jest treść oryginalna. No i tych parametrów jest dość dużo znalezionych przeze mnie. Na przykład mamy tutaj limit prędkości maksymalnej, mamy też ustawienie, tak na pierwszy rzut oka niewidoczne, ale ustawienie, jakie mają być obroty. Akurat ta dziwna liczba sto dziewięć oznacza, że ma być to osiemset pięćdziesiąt. One są w pewien sposób przeliczane. Natomiast co nas by najbardziej tu zainteresowało, to spowodowanie też, żeby ten samochód był w stanie wykorzystać baterię w większym zakresie. I teraz mamy charakterystyki, mamy w pewnym miejscu charakterystyki pozwalające zdecydować nam, czy samochód ma zużywać energię do poziomu dwudziestu ośmiu procent. No tu mamy akurat mapy zapłonu. Ma zużywać energię do poziomu dwudziestu ośmiu procent, czy też może powinien zużywać tę energię w inny sposób. W momencie, w którym przyglądnęliśmy się tej baterii i poznaliśmy ją lepiej i wiemy, jakie ma możliwości, parametry, obciążalność, ile w stanie jest przeżyć, jak tak naprawdę jest żywotna, to postanowiłem, aby zwiększyć troszeczkę zasięg tego samochodu i w tym momencie silnik spalinowy nie jest włączany przy dwudziestu ośmiu procentach, tylko przy dwudziestu dwóch. Różnica jest niewielka, może jest to parę kilometrów tak naprawdę, szczególnie w zimie, no ale one zawsze się mogą przydać. Natomiast na desce rozdzielczej widzimy niewielką zmianę w postaci tego, że teraz baterię da się rozładować całkowicie do zera. Znika nawet ostatnia kreska i może się zdarzyć tak, że, że jedziemy przez chwilę z, z niczym takim w baterii, a dopiero potem zostanie uruchomiony silnik spalinowy. Generalnie uznaliśmy to za korzystne rozwiązanie i tak zostawiliśmy w naszym aucie. Jest jeszcze jeden dość spory problem tego silnika. Pomimo, że on pracuje w cyklu Atkinsona, tu może pokażę, jacyś fachowcy na pewno się znajdą i sobie zrozumieją, co się stało. Tu mamy charakterystykę przepływomierza, a tu mamy wyliczenie całkowitego ładunku powietrza. W cyklu Atkinsona, jak się okazuje, to nie wystarczy, żeby ustawić mieszankę w pobliżu stechiometrycznej, dlatego że cały czas odbywa się walka z uzyskaniem odpowiedniej normy spalin. Ten samochód jest zwyczajnie przedawkowany. Generalnie samochód działa poprawnie, bez jakiegoś już dogłębnego kopania. Ten samochód działa poprawnie, jeżeli jego dawka paliwa zostaje obniżona o siedem procent, gdzie, czyli całkowite zużycie paliwa o siedem procent, ponieważ jak widzicie zmiana jest w całym zakresie obrotów i obciążeń, bo to jest cała mapa, o to co teraz zaznaczyłem. Co oznacza ni mniej, ni więcej, że ten samochód po prostu siedem procent mniej pali, żeby wykonać tą samą pracę. I to nawet odbija się dość korzystnie na, na pracy silnika, dlatego że ten silnik jest osobno, poza jego tuningiem, on jest osobno ciut mocniejszy, bo był nachalnie przedawkowywany ze względu na bardzo ciężkie wymagania normy spalin, generalnie ze względu na emisję tlenków azotu.